Ten Kassadin ma słabe staty. Ale ma dużo minionów.
Na 1500.
Ja mam najgorszą farmę. Zaraz po kostku.
<laughs> To był dla mnie komplement.
A jak? Dobra.
Jeszcze nie mogę plemienne, ja bym kupił KW miecz.
O, lol.
Bo ja biję jak kurde, jakbym miał pierwszy level.
A plemienna daje ci HP.
No, mam w dupie HP.
Dobra, jedę na bot.
To złóż sobie po plemię...
Ale trafiłeś?
Bo w ogóle powinieneś pierwsze co złożyć, tak mi się zdaje, to powinno być...
Dobra, już mam plemienną.
Pięknie, brawo.
Przekonałeś mnie, dobra, idę.
Taka farma na bocie, a ja nie mam multi.
O Jezu, bez Na mida, na mida, <laughs> ludzie.
Ej, na topa ktoś chodź.
Daniel, tam nie stój, bo ten Kassadin jest OP.
No to idę na mida.
Ej, może na mida.
Ej, na topa, kurde, dwóch tam jest.
Dobra, na topa, na topa, na topa, na topa. Kostek, biegnij, no speeda zarzuć.
Na topa, o. No cisnę, szybciej nie mogę.
Użyj kół.
Eziu.
Dobra, spokojnie.
Sam, nie wiem, użyj coś takiego, co szybciej biega.
Co?
Obawiam się, że na midzie potrzebuję.
O Jezu, dobra, bij go. Gdzie jest?
Ej, w krzaczorach jest, uważaj.
Właśnie widzę. Dobra, odejdź, odejdź, odejdź.
Ja to muszę się cofnąć, nie? Bo nie mam mana.
Dobra, uciekamy, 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 uciekamy.
Dobra, dobra. Mały jestem.
Dawaj tego.
Nie biegnijcie za nim! Nie biegnijcie, debile!
Ulta mi zniszczył.
Oko mały.
Ulta mi zniszczył. Kurde.
Cofam się, kurde.
Dawaj, dobij go ktoś, no.
Dobra, ja muszę wziąć jakieś rezisty, bo na Kasiu.
Gdzie się?
Nigdy nie biegnijcie za nim.
Tutaj. Ale wiem, ale ulta mi...
Shit! Co za nuby!
Dawaj go. Boże,
Dobra, ej, Kostek, biegnij dalej, biegnij. Aj. Bo ja bym go przyciągnął i tyle by z tego.
Dobijcie ich!
Mały, dawaj killa.
Ale nuby.
Ja mam.
ja nie mogę.
Gdzie on poszedł?
Nie no, ja sobie składam kolczugę.
Dobra, ja go podrzucę.
Przez ścianę.
Srać.
Dajcie mi się wyhealować.
Cofnijmy się pod wieżę, pod wieżę. A uważaj.
O, kupa. 4, 400.
Ten filmik na pewno będzie w kilku odcinkach, bo to nie ma bata, żeby nie.
Ja ci zaraz wyleczę ze ściany.
23 minuta jest taka sama.
Siedzą tu.
Grab, grab, grab. Jego.
Brawo, <laughs> jaki ult.
Dobra, tu gdzieś był Ezio, nie?
Chodźcie tu, bo tu biegnie na was.
Singed. Kassadin.
O mordę.
Ja to
Kassadin!
Kurde, ja tu zginę.
Dzięki za pomoc.
Palić.
Dzięki. Gdzie no?
Ale laki, no!
Gdzie?
Ja pierdzielę, już takich lagów nie miałem.
Gdzie no? Idźcie ich. Dawajcie. Co jest z wami? Tutaj.
Sorry, jeśli KS, ale walić.
Tu. Tutaj dawać. I jedna osoba tu idzie.
No.
Boże, cztery osoby.
Ej, na Mundo, na Mundo. Teraz w lewo.
Idę.
O nie, teraz on jest mój, mój, powiedziałem mój.
Ja go zabiję.
No dawaj go mamy. To nie.
Dobra, bierz go.
Nie, mówiłem.
Co za...
Nie no, raczej to wygramy, ale...
Może cofnijmy się może.
Ciśniemy, wszyscy nie żyją, chodźcie.
Nie. Co ty?
Ja idę na bota.
Wiesz co, żyją.
Ja idę na bota.
Nie, trzeba ten.
Ja się cofnę.
No, wiemy. Co?
Czemu teraz wieża do mnie strzela, no?
Bo cię nie lubi.
Nuby i tyle. Dobra, ja bym się z chęcią wrócił.
Pa, jak się zgodzili. Na rewanż. Znaczy ja nie przesądziłem o tym, że oni przegrają czy coś. Jeśli żeby trochę nie wiedzieli.
Ale oni chcą jeszcze raz przegrać, czy co? Bez jaj.
Jakie korki? Nie! Graj kimś innym. Zagraj Lee Sin.
Ale chodzi o AD carry, nie?
Nie no, ja idę na ADC.
A ja potem idę na coś bijącego obrażenia, czyli Jax.
Jest śmieszne. No Morgana.
Ja idę ADC, sorry.
Nie.
Czemu ty?
No to...
Bo ja chciałem
Czemu sam idę na
Ej, mały...
tamtą.
topa?
No dobra, no.
Ja nie wiem.
<clears throat>
Zagrajmy wszyscy ADC.
To ja czego
A kostekk Garen.
Nie no.
Ja mogę pójść na mida tą Morganą ewentualnie.
<laughs> Czemu nikt nie idzie ze mną na topa?
Nie.
Gdzie jest Sim?
A wcale, że nie, mały.
Może na mizie będziesz miał małe szanse, bo ten Kassadin tutaj gra sam praktycznie rzecz biorąc.
Singed.
Mały?
No.
No, ty. Ej, bijemy ich?
Ty masz Branda, nie?
Mam.
Dawajcie ich.
Ej, ty, ale się tam rzuciłeś?
Weźmy się zamieńmy, daj mi Branda, i dobrze.
Chciałby. Ja sobie pójdę Brandem.
No.
Ej, chodźcie tutaj.
Ale mały, żeby grać Brandem, trzeba umieć nim grać.
Idę.
Ej, dobra, wiem, że was nie obchodzi, co to się
Nie mam exhausta, nie mam.
No to mówię, że będę grał.
tu dzieje, ale...
No serio. Ej, help me, help me,
Nie.
Co za głupie...
help me.
Daj.
Mam, ej, mam przyciąganie.
O tego się on ma to.
Prawie mnie przerzucił przez ścianę.
Ja wolę wilki sobie pobić.
Ej, chodźcie.
<laughs> Idę, idę. Wjeżdżam w ulta, żartowałem.
Teraz
Ucieka!
Ej, nie, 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 nie.
Uciekać, uciekaj!
Ej, iść tam do was?
No, kostek.
Nie, bo zginiesz.
Idę.
Kurde, Kasadi, co zrobić?
Dobra, niech on za mną idzie może.
Ja spadam stąd.
A chodź tu do mnie może.
Nie, ja spadam, bo mnie zabiją.
Ale nie ty, Daniel.
Dobrze, muszę.
Czekaj.
Jaki Daniel? Ja nikogo nie znam, jestem Jacek.
Ja tu jestem, czego.
I tak wiedzą, że się tak nazywasz.
No zapomniałem. Jestem już sławny. Jak następną grę bez counter.
Ej, fokus.
O kurde!
Dawajcie go.
Zostawcie ich dla mnie.
Kassadina.
Dobra, ja to więcej nie zrobię, bo mam.
Ej, przerzucił mnie frajer.
Dawajcie, do... Nie, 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 nie za nim, nie za nim, nie za nim, nie za nim.
Ja biegnę za Mundo.
Jest jaka ta Fiora jest wolna.
Zginę, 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 zginę.
Tryndę dobicie!
Uciekaj, uciekaj. Ej, Daniel, masz ulti?
No i gicior.
Mam.
No to... Dobra, tak masz mało życia.
Ale sorry, mam mało
Niepotrzebnie. Trzeba było we wszystkich.
Dobra, pada.
Dobra, ginie.
Nice.
Oj! Myślałem.
Ej, mały, uważaj tam. On jest jeden w krzakach.
Ja muszę sobie golema walnąć.
Ej, Kassadin żyje? Nie, dobra.
Nie, zabiłem go.
To wbijaj się, mały, bo on i tak zginie.
No i level up. O, Tiamata mam. Też.
Oni mają armora, czy nie?
<clears throat>
Nie.
Co nie wiem, ja sobie nie budowałem armora.
Ja właśnie nie wiem, czy zbuduję.
Jeszcze. Bo ja kupuję sobie
Ej,
mowego niszczyciela.
Kassadin jakie obrażenia zadaje?
Magiczny.
Magiczne. To może Banshee sobie złóżmy wszyscy.
Zeskładajcie.
Znaczy może po prostu tą
Ja muszę lodowy młot Ej, właśnie, w Fiorze się składa lodowy młot, czy rękawiczkę?
płachtę za 720.
Ej, właśnie. Powiedzcie Kostkowi,
Lodowy młot.
Ej, mały, mały, bierzemy go.
żeby kupił ten.
Dobra.
Ej, zobacz.
Dobra, takie małe info.
Nie, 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 nie.
To
To morał.
Nic nie mówiłem.
wszystko, o czym oni gadają, to ja nic nie rozumiem.
Ej, uważaj, tam jest Kassadin.
No i zostaw.
Kastek.
Kostekk kup.
Dobra, ja go może grabnę pod wieżę.
Ja idę na Kassadina.
Ja coś where are you going? I go with you.
Paszczę Marmolidiusa. Mój, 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 żartowałem.
No to może go po prostu zabicie, a nie?
Ja nawet nie dostałem.
Dobra, bierzemy, bierzemy.
Dałbyś coś nam.
No
Po co?
Trzeba pokazać skrzydło.
gdzie ty tam jesteś?
Ej, tu jest Eziu.
Wiem. Z ulta bym się wbił, ale nie.
I mają dwóch.
A on jest...
Czekaj, bo ja nie mam zasięgu, żeby szarżą. O.
Zabijecie? Chodźcie tutaj wszyscy za mną.
Bigo, bigo.
Ej, dobra, cofnijcie, cofnij, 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 Daniel. Nie bij go.
No nie, nienawidzę. Nienawidzę tych poisonów.
O nie. Ja.
No to bierz go. Ty.
To o co chodzi?
<laughs> On mnie też zabił. Nie wiem.
Co się stało?
<laughs> Cheater.
Co zrobiliście?
Ej, piszmy wszyscy na 3-4 cheater.
Właśnie, co on zrobił?
Piszcie.
Ej, wiecie, że możecie pisać po polsku.
Ej, no piszcie cheater, no.
Dobra, Kostek, dawaj go, dawaj go. Nice.
Po prostu koks.
Ej, ktoś tam bota nie trzyma, sorry.
Gówno nie koks, 2-3.
Report będzie zaraz.
Report.
Ale zabiłeś Kaliego.
Oh yeah.
Won mi z bota. Pizgaj karocha.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Please report my team.
No sorry, tak fidują, że nie mogę.
Ile hajsu, ile hajsu.
Niepotrzebne ult.
Wow.
A się zgadali. Kostek, wytniesz ten moment, albo wytniesz po prostu.
Kostek lama, kostek lama, kostek lama, kostek lama.
Wciśniesz tam cenzurę. Wciśniesz zdjęcie Kaliego.
A to nuby! Nie, ja rage'a im zrobię na... Też się posrają.
Nie, Kostek, wstaw po prostu w to miejsce, jak to będzie leciało.
A ja mówiłem, żeby na...
Te wszystkie Kostek Lama, to wciśnij tam zdjęcie Kaliego. I zobaczy.
<laughs>
No dawaj.
Okej.
Ej, Daniel, chodź na mida.
Nie, bo ja...
Zobaczymy.
Tu jest Singed.
Czekaj, ja tu farmię.
On nie widzi, że to jest Singed.
Dobra, idę.
Rynda.
Idę, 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 idę. Chodź tu, chodź tu.
Wystarczająco. Spok.
Bez hejtu w
Ali.
Czekaj tutaj, czekaj.
komentarzach.
To jest blisko, nie jakiś właśnie blisko. Kurna.
Dobra, wjechać tam?
Aftery.
Z ulta?
Bijamy.
No wjeżdżam.
Nie marnuję na niego ulta. Że trzeba było.
To jest fajne. Pyk, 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 pyk. Czekaj, nie bijcie go.
Sojusznik pokonany.
Jeszcze chyba nie spowolniłem go. Sorry.
Przeciwnik pokonany.
Ej, Daniel, uważaj.
Ja uciekam.
Na mida?
Te krzaki.
Ej, idź na mida.
O kurde, zapomniałem, że ja mam hydrę, że mogę użyć jej.
Wiesz co, Kostek już za późno.
Dobra, wszyscy na midzie cisną, to ja też.
Kostek już po fakcie jest.
Ale zwaliłem. Czekajcie, ja muszę iść do dżungli. Bo... O, dobra, miniony. Czekajcie, zostawcie, nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie. Dobra, bijcie już. Bo level pasuje, no.
Też muszę się...
O,
O, w dupę! Ej, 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 cofajcie!
o, Kassadin.
<laughs> Jaki Kassadin?
Dobra, Mundo.
To jest jeszcze Singed.
O, to, Boże. Właśnie, on jeszcze żyje?
Singed to najpierw może. On najwięcej szkód robi.
Moje, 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 moje.
Tak, ma.
No Singed do mnie.
No kurde! Już go klepałem.
Jaki feeder?
<laughs>
Ten Ezreal u nas, naprawdę, kto to jest?
Przepraszam.
Gdzie jest ten typ? Zabiliście go. O, fajnie.
15-1-9, no jak tak można?
Kto?
No 15-1-9.
<laughs> KS, KS, KS.
Tak nafidował, że ja nie mogę.
Co? Jak? 15-1-9, weź!
I że ja po prostu nie, z nim już nie gramy.
Ja miałem jakieś 24.
Ten ich jest S jest u mnie na serię.
A wiecie co? Ja bym go widział, to bym go wyciągnął.
15.
Że go widzę, to go nie wyciągnę.
Nie, bo...
Napisz, że gra się umieją, dlatego tak widują.
Kostek, uważaj, chodź tu gdzie ja, chodź tu gdzie ja.
Dawaj go!
O, mam ulta.
Dobra, atakuj go.
Cofajcie stąd.
Ej, co teraz złożyć?
Chociaż nie, czekajcie, już idę, to pozabijam.
Lodówkę złożyć.
Padnę, Dan mnie chce zabić, frajer jeden.
Dobra, Ezreal już się cofnął.
No i gicior.
Ej, wróćcie, wróćcie wszyscy.
Uciekajcie, uciekajcie stąd, uciekajcie stąd. Ja se dam radę, uciekajcie.
Wiemy, mały.
Ja go zatrzymam.
Nie dasz rady.
Ja już tam mały idę do ciebie.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Mały, przecież tu jest.
Oko mały, ej.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Uciekaj!
Uciekaj!
Chodźcie tu.
Uciekaj!
Ja już tu idę.
Ej, wiesz co, uciekaj.
Mały, mały, uciekaj.
Nie, tutaj do Bartek. Tak.
Idę, mały. Idę za tobą. Uratuję cię.
Uciekaj.
Uratuję was.
Bartek, na ten.
Ja już idę was wesprzeć moim fajnym mieczem.
Ej, czemu jeszcze tego nie skończyliśmy? Dobra, ja
Ej, i wiecie, ja już kupiłem jeden fajny miecz.
Oni będą moi.
O, ja pierdolę.
sobie się bardziej pod tank. Weź teraz armor jakiś albo na Magic Resist.
Mało, daj mi się.
Ej, dajcie mi zrobić blue.
U, mały przykro.
Zginąłeś?
Gdzie ten frajer?
On już zginął.
A, racja!
Właśnie, ja już go zabiłem.
O, LOL! Jaki kozak! On miał prawie pół życia.
Bierzemy dragona? Bierzemy dragona.
To rób.
<coughs> Po co?
To barona.
Jaki kozak. A ja kolejną asystę, a co?
Czemu ja mam 13 level?
Barona Dragon wróci.
Ej. Co tu się dzieje?
<laughs> Jaki słaby.
Wiesz co, jestem supportem, Kostek.
30.
Mam prawie więcej asistów od ciebie.
Dobra, ja idę na smoka. Dam wam zarobić.
Bierzemy.
Ale z was koks.
Dobra, gonim go. Ojej, ktoś tu zginął. Kurde, jak ja tego frajera nienawidzę. Czemu mnie?
Ups!
Ja nie wiem, czy tam pomóc wam, czy nie.
Kostek zginiesz, Kostek zginiesz.
Pomogę.
Si kebab no!
Bij! Kostek bij.
Pomogę, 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 pomogę.
Jak zginiesz, więc nie bij.
O, brawo.
Dobra, dobra.
Chodź, idę, Bartuś, spokojnie. Kassadin jest OP, mówisz?
328 AD. Nie
A?
Nieskończoność.
wiem, wiesz co chcesz.
Nie no, nie wiem.
No.
Bierz to chcesz.
Albo bardziej sobie teraz weź pod tanki.
Po co?
Zresztą jak wolisz.
Ja już nie pamiętam w ogóle co się, jak się ją grało.
Lecę.
Bartek, Bartek. Bartek.
Dobra, ja idę A.
Mały coś mówi.
Muszę wejść na neta na chwilę.
Bartuś, gdzie ty masz lodową
Żegnam. Ej, tam jest Singed.
lodowej
Ale zostawcie go dla mnie.
Mało, ja ciebie w ogóle nie słychać.
Gdzie ty masz lodową rękawicę?
Nie wbijajcie się w jego parę.
Ile już trwa ta gra?
Lodowej rękawicy to nie.
Wiesz co, trochę czasu na pewno.
Już 37.
Miejsca ci na dysku starczy, żeby nagrać?
Nie wiem.
Raczej nie.
O!
Ja już muszę kończyć właściwie. To nie na serio.
Kurde, właściwie nie.
Nie mam miejsca, no jak mam nagrane 3 inne filmiki.
O, zrobiłem.
Także chyba nie będzie końca tej rundy.
Będzie koniec. Albo wkleisz tam z innej
No to...
Jeszcze rewanż gramy.
zwycięstwo wbiło.
No to dawaj teraz musimy to zakończyć, jak chcecie, żeby się skończyło.
Okej. Wbijemy.
Co teraz zakończyć? Co się stało?
Nie mam miejsca.
Sorry, mały. Jak widziałeś, ja...
Ej, uwaga. Kassadin, zauważyliście już.
Jak was zniszczyli? To ja mam się sam bronić.
Dan ledwo co przeżył.
Ej, dobra.
Czekajcie, bo ja maksymalny level muszę bić.
Ej, Daniel, uważaj, bo oni zaraz się mogą tam...
Ta, to są... Oni są słabi. Ja z ulta w nich wjeżdżam i...
Ariel, nie, nie, tam będą, na 100%.
Gdzie? Tu?
Wracaj.
Oni są wszyscy na midzie. Dobra.
Dwóch.
Dobry. Jaki fokus. Dobry. Boże, jakie to są dzieci dziś straszne.
Dawajcie, wszyscy idziemy midem, puszujemy ostro i wygramy już to.
Dobra, ja wjeżdżam, patrzę na mid.
Kostek, ty grasz w LoL'a od tygodnia, tak?
Żartowałem.
Hyhy.
O stary! Bez jaj.
Ult.
Ej, wracaj się pod wieżę, pod wieżę.
Nie, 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 on ma ulta. On nie zdążył.
Ale zabiłem.
Przecież ten Kassadin ci chyba tym swoim jednym atakiem zadał ile obrażeń?
Ale patrz, ile ja im zadałem.
Połowę.
Do pół HP.
Dawaj mały, uważaj tam.
Czyli jestem pro.
Dobrze. Jego też...
Jaki tasak.
Ej, uważaj.
<laughs>
Dawaj na niego.
Nie, mało tego nie wiem.
Ja na niego wbijam.
Ja nie wiem, co składać jej nawet. Żadnej pomocy od was nie mogę otrzymać.
Sorry, nie.
Nikt nie umie grać. Bo to jest niby, że w ogóle ja źle ją złożyłem. Widzę.
No nice ult.
O, nie zdążyłem.
Ciśniemy, jeden tylko żyje.
Ej, dobra, Sims. Ale to musimy się pośpieszyć, hej. Bo zaraz Trynda wstaje.
Szybko, szybko puszujemy.
Ej, nie zważajcie na niego, puszujcie, puszujcie.
Ale Trynda jest słaby.
Wierzę, wierzcie. Bo nas wszystkich nie zabije. Prawa iść Tryndę. To jest
Ej, kupić sobie ostatni szef?
No nie, ja...
Jak mnie zabił frajer!
Jaki noob!
No co wy, ja już tam wjeżdżam, tu. Jak dojdę. Chodź, barona robimy.
Ej, dobra, robię cięcie, aż się odrodzę, bo to zawsze te 40 sekund coś jest na dysku.
O małe, to już wojna jest.
Co tam? Nie no, sorry, mało, tak.
Ej, gdzie oni są, bo ja się boję wyjść.
A masz rację, coś.
O, dobra, nie mam się czego bać w sumie, bo wszyscy nie żyją.
Ej, uwaga, bo Mundo żyje.
No ale on jest najsłabszy.
O, Mundo to jest...
Nic dziwne. Patrzcie.
Dawajcie, już kończymy to!
Kostek, przyszedł coś.
No już, ja tu niszczę wieżę.
Ej, Kassadin się pierwszy odrodzi teraz. 12 sekund mamy.
O, super spory. Ej, ale wiecie, że rewanż potem.
6.
No.
Rewanż, ale już nie nagrywam. Hehe.
No czemu?
Dobra.
Czemu usuwasz Minecraft?
Nagraj.
No tak, to weź mi dysk kup najpierw, co?
Ale free, dwa ataki na
Co?
Dysk mi najpierw kup.
Kostek, nie masz przenośnego?
Super.
zewnętrznego.
A Juan to wie.
Dobra, cofaj się mały, cofaj.
Raczej nie.
Jeszcze nie zginąłem.
Znów umrę! Znów cięcie!
Chodźcie! Na barona!
Dobra, dobra, nie, nie, nie.
Dobra, walić, puszuj.
Na barona, na barona, na barona, na barona,
Barona.
Ale idę sniper fraga zrobić.
na barona, na barona. Nie, na barona.
Na baron.
Dobra, na barona.
Baron.
Grzesiek Kingward przy Baronie.
Dobra, bierzemy Ezio.
Bo już będę... Patrzcie, ile ja mam damage, ludzie.
Weźcie, bo tu idą do mnie.
Chodźcie tu.
Gonią mnie.
Dobra, lecę.
Nie, Daniel. Kingward mówi tam. Zobaczą nas, to się ale
Ej, mało, oni tu zaraz pewnie pójdą.
Dobra, ja się wbijam w nich.
Ażem kółeczko walnął.
Ja od tej strony.
Ja się wbijam.
Dobra, wbijać, wbijać. Siege.
Dawaj.
Nice.
O, dobrze, tego najgorszego zabiliście.
Czy ja wiem, co najgorszego?
Ale ulti, ojej, ale ulti, już mam full HP. Ale ulti. Kostek do nie do ciebie.
Kogoś bym grabnął.
O,
Kogoś bym zabił i to
Że ej, Kasadina?
no i Kassadin, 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 Kassadin.
skończył.
Bierzemy Kasadina?
Czekaj sobie ich tu po.
Ja muszę cofnąć.
<gasps> Ojej, biją mnie. Ej, no ludzie, zostawiliście mnie.
Chodź tutaj, Daniel, do mnie.
Nie, bo ja chcę tu z tej strony ich zabić.
Chodź do nas.
Ty
Leci ult.
Musimy wziąć...
będziesz z ulti.
<clears throat> Musimy kogoś wziąć pojedynczo. <clears throat>
Boże, jak ty misujesz.
Niepotrzebne ult.
Tylko zniszczyć tą wieżę obok Nexusa.
Ej, Kostek, uważaj tam.
Chodź mały, to słyszymy.
Dawajcie Kasię.
Jaki frajer ja. <laughs> Kassadin, Kassadin.
Kasię! Teraz powolniłem.
Idzie po nim. Uwaga.
Teraz Ezia.
Ja tylko biję. Ale Ezia, kurde, ja bym z ulta wszedł, bo wtedy mnie wieża nie
Ale jego zrobimy natychmiastowo, ty.
Ja wiem.
Ale...
Dobra, wierzę, wierzę.
Dobra, bijemy.
A, tak to się robi. Nie mam życia.
Grabnąłem miniona. Jej.
Nie mam życia.
Robicie, bo bicie.
No KS,
Nice. End.
Tu ja walą.
KS.
Koniec, koniec, koniec.
Będzie koniec, będzie koniec.
Zrobiłem.
Nice.
No i pięknie.
Kurde. GGWP.
Rewanż już są.
Tak, trzeba.
Tak to. Kurde, nie napisałem do wszystkich, walić.
No właśnie ja też.
Dobra. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Byli ze mną ci, co mówiłem na początku, już nie pamiętam kto.
Łukasz w ogóle?
Jacuś, sieman, czuko.
In your face, elo.
<laughs>
Sorwia. Czółko w tyle.
Już znacie, byłem.
No widzę.
Tak, i kostekk 11, jest. Często.
Kostek.
<laughs> Tak się rozwala nubów, oczywiście.
Tak,
Taki laus.
Dobra. To by było na tyle. Trzymajcie się, na razie.
Zamknij się.
siema. Ty, ten Mundo dobry był. Ich.
Zamknij się na koniec, dzięki, wiesz, nara.
Ej,